Dzień dobry Państwu. Jeszcze raz, oczywiście grzyby rosną. Raczej będzie dzisiejsza wycieczka podobna do wczorajszej. Mamy czwartek, siódmego sierpnia. Dochodzi czternasta i dwadzieścia cztery stopnie. Na plusie. Cieplej, ociepla się. I borowik, który tutaj rośnie, to jest pierwszy prawdziwek dziś. Przy bukowym drzewku. Pokażę to, co spotka mnie w lesie. Podzielę się tym. No, a nie będzie żadnych niespodzianek. Pewnie nie będzie tak dużo grzybów jak wczoraj. Tu prawdopodobnie ktoś już był, bo widziałem dziurę po borowiku niezamkniętą. No cóż. Dobrze. Będą grzyby. Będziemy zbierać. Dziś chyba tylko to, co trudniej znaleźć, znajdę po prostu <laughs> w tym lesie. Bo ktoś już chyba był. Opa. Dobrze. Ale są słodziaki. Prawda? O, słodziaczki. Trzymał się solidnie. Fajnie. Okej. Trudniej dziś. Ale to może lepiej. Jest więcej czasu na to, żeby ten film był fajny, jak już ma być. To. Chociaż borowików też chciałbym nazbierać. No, ktoś był dziś. Trudno. Takie życie. Udało mi się ładnego podgrzybka znaleźć. Jest bardzo ładny. Podgrzybki są mi potrzebne do marynat. I takie borowiki też, jak ten. Tak, idealne do marynat. Uhuhu.
Trzymał się mocno. Tak wygląda. Bardzo ładnie. Są pojedyncze. Muszę po prostu tutaj pochodzić. Trudno. Jakoś sobie radzę. Mimo że borowiki tylko ukryte zostały dla mnie. Tu jest jeden, a tu urósł drugi. Tak, to są do suszenia. A ten może być zamarnowany. Śliczne. Dziś skromniej, skromniej, o wiele skromniej. Pójdziemy jeszcze do innego lasku, ale, ale tu musimy to wszystko przeczesać wcześniej, bo niestety powolutku przybywa. Dopiero kilka prawdziwków. I te dwa. Takich właśnie dziurek dzisiaj y, widziałem już sporo po grzybkach. Ktoś to po prostu zbiera inaczej niż ja. Nawet nie zostawia, nawet nie czyści w lesie, żeby nie zostawić śladu. Może, nie wiem, może nie ma czasu, może mu się nie chce. Więc na pewno, na pewno ktoś był, ktoś zbierał, ktoś pozbierał. I to się nazywa właśnie zmienność losu. Zmienność lasu. Tak. Bardzo fajna. <laughs> Ciekawe jest to, że mają różne kolory czapek. No, troszeczkę są podobne do siebie. Poszukamy. Może coś jeszcze tu dla mnie zostało. Niestety nie, tylko dwa. Takiego prawdziwka jeszcze znalazłem. Częściowo obgryziony. Tam jest jeden rozkładający się, ale tu jest ładny.
Ten jest ładny. Ten jest ładny. Jest słodziaczek. Miałem nadzieję, <laughs> nadzieję tak, że, że będzie ich mnóstwo dziś. Być może były. Ale cóż, trzeba do lasu rano przychodzić. Dobrze. Nie jest źle. Nie jest źle. No, coś tam mam. Prawda? To są ładne rzeczy. Mam nadzieję, że bez czerwi. A ten? Ten bardzo ładnie rośnie. I biały grzybek pod spodem. Idealny do marynaty. Nie powtórzymy wczorajszej przygody, ale las ma to do siebie, że nie zawsze jest, nie zawsze jest tak, jakby się nam marzyło. Może się jeszcze poprawi. Jeden. Teraz są już dwa. Ten był pierwszy, obok był drugi, a za buczkiem jest trzeci. Ekstra. Podgrzybki. Ależ mnie. Przepraszam bardzo, to nie są podgrzybki. Wygląda jak podgrzybek, ale są śliczne. Teraz już nie wiem, jak te grzyby się nazywają. Mają jakąś swoją nazwę. Już nie pamiętam. One się rozwijają w takie kapelusze rozłożyste, brązowe. Ho, ho, ho. Bardzo ładne. A tu jest jeszcze jeden. O, śmieszny. Maleństwo.
Polujemy na borowika. Bardzo ładnie. Pierwszy borowik na drodze, który został znaleziony. Wczoraj miałem ich sporo. A dziś proszę bardzo. Pierwszy. Mhm. A tak wygląda leśna droga. Pełna mchu, jagód, ściętych drzew. Już dawno. Cywilizacja nad nami. Samolot. Przed chwileczką widziałem prawdziwka. Aha. Tu. Dziś jednak maluchy są w przewadze. I tu są jeszcze dwa. To jest jeden, a ten następny jest najładniejszy. Las bardzo ładny. Wczoraj dwa wiaderka, a dziś pół. Ale mniejsze grzybki, prawda? Bardzo ładne. Jesteśmy w innym miejscu, troszeczkę już odszedłem. Przeniesiemy się do podobnego lasku, w którym zbierałem grzyby. I nie byłem tam od tygodnia. Jeżeli ktoś był i pozbierał, to ja już nic nie znajdę, nic niczego. A jeżeli nie było nikogo, to tam będzie bardzo dużo grzybów, takich jak ten na przykład. Wow, wow, wow. Pięknie tylko zabłądziłem. Śliczne. Śliczne. Muszę mu zdjęcie zrobić. I zabiorę. I pójdziemy dalej. Borowika zerwałem. Tu już chyba nie ma dalej czerwi. Piękne kurki jeszcze.
Trzeba się cieszyć sezonem, póki trwa, prawda? Dobrze. Idziemy dalej. I teraz tą dróżką musimy się przenieść. Tam jest taka górka. Za tę górkę jakieś trzysta metrów powinien być kolejny lasek z prawdziwkami. Zobaczymy. Zrobiło się bardzo ciepło. W końcu jest sierpień. To jest ten lasek. Takie coś. Będziemy buszować za chwileczkę. To nie było nikogo. To będą grzyby. Bardzo możliwe, że będą, bo, <laughs> bo tutaj po przeciwległej stronie urósł. Dobra. Nie sam. I jeszcze jeden. Są dwa. Coś jest. I ten wielki. Już sama wycieczka coś przyniosła. Dobrze, idziemy do lasku. Jest pierwszy. Tam jest drugi. Ale to już nie wiem, czy będzie dobry ten prawdziwek. Zobaczymy. Dobrze. Ładnie dzwoni. Można suszyć. Dobrze. Są drugi. Jest drugi, <laughs> przepraszam. Są dwa. Właśnie to miałem na myśli, że są dwa. To znaczy, że nikogo tu nie było prawdopodobnie, bo to są za dużo grzyby. Za duże są grzyby, żeby je przeoczyć. Szukamy. Na drodze jest droga w tym lasku. Jest ich kilka. Piękny grzyb. Grzybków jest mało. Na pewno nikt tędy nie chodził. Po prostu to już jest wysypają za sobą. O, powiem tak. Nie sposób przeoczyć. Fajnie. Szukamy dalej. To jest maluch. Ale fajnie to Towarzystwo. Na razie pojedynczo. Tam były takie przerośnięte dwa wielkie prawdziwki, też ominąłem. Tam jeden, tam drugi. To znaczy, że nie było tu nikogo. Jest kolejny. Gdzieś chyba tylko jest sens um, po prostu przy drodze szukanie prawdziwków w tym lesie, bo no tylko przy drodze rosną. Jest ich nie za wiele. Myślę, że ze trzydzieści. Oho, ho. A ten zaprzeczył temu, co mówię. Bardzo ładny. Dobrze. Dobrze, ale wracamy do drogi. Coś tu znalazłem w lasku, ale droga rządzi dzisiaj. Te drogi zielone w mchu. Nie musi być ich dużo, ale jeżeli będą takie piękne, to cóż, wystarczy kilka. <laughs> Oj, przepraszam bardzo. Dobrze, szukamy dalej. Piękny borowik. Tu przerośnięty prawdziwek leży już, a pod bukiem ukryte, schowane takie dwa. Tego zobaczyłem z tej drogi. To jest około, około pięciu metrów. Już niczego sobie. Niczego sobie prawdziwek. Uhu, hu, hu, hu. Super borowik. Super. Piękny. Kolejne ładne prawdziwki.
Okej. A ten drugi. Zobaczymy. Może będziemy go suszyć. Tu są dwa. Tu jest trzeci. Dobra, okej. Okej. Tak, po to warto było przyjść wczoraj. Wczoraj, wczoraj. A tu jest czwarty. A piąty tam się rozłożył pod boczkiem już. Tak to wygląda. Piękny las jak z bajki, prawda? I pogoda ładna. Bez deszczu. Te trzy niestety były, były w czerwiach, miały dziureczki. A ten mały był ok. I ten pewnie też będzie ok. Bardzo ładny. Ale tylko jeden. Chyba tylko jeden. I tak powoli, powoli wiaderko się zapełnia z tymi pięknymi borowikami, które, które razem zebraliśmy. A ja tu jeszcze mam z godzinę w lesie. Proszę bardzo. Taki amator. Amator trzonu. Przed chwilą sójki strasznie się awanturowały. Pokażę Państwu maślaki pstre i taką wyrośniętą formę już. To jest muchomorek rdzawo-brązowy. Są jadalne te grzyby. Borowiki też jak najbardziej są jadalne. Tu jest borowik. To nie. To nie jest borowik. Fajnie, dobrze. Za chwileczkę tu wrócimy, ale grzybka zabierzemy, bo potem zapomnę, gdzie rósł. Bardzo ładny, fajny. Chciałem maślaczki pokazać. To są bardzo ładne. Rośnie. Jeden. Nie będę ich zrywał. I tu są jeszcze dwa.
Nie będę ich zrywał. Tu jest jeszcze jeden prawdziwek. Ma bardziej brązową głowę. Głowę, czapkę. Takie dwa ładne grzybki. Te maślaczki. I pewnie jeszcze coś znajdę. Poszukamy. To też taka dróżka. Dość już zarośnięta mchem, małymi bukami. Warto było zejść. Tak, po tego grzybka warto było zejść. Twardy, ładny, dojrzały, brązowy. I wracamy tam. To już właściwie końcówka lasu, końcówka grzybobrania. Ale jeszcze ładne rzeczy udało się znaleźć. Tu jest jeden. I za chwileczkę, a właściwie będzie przyjemny spacer. Taki mech, mech i buki. Takie dróżki trzeba pokonywać, takie miejsca, żeby grzyby znaleźć. Widać różne rzeczy. Grzyby rosną. Różne. Różne dużo. Zwłaszcza maślaków pstrych jest dużo. A ja tu mam jeszcze do pokazania dwa ładne borowiki. Ładne. Tu jest jeden, a tu jest drugi. Ślicznie. siedemnasta godzina już się zbliża. Za trzy dosłownie. Na dziś koniec lasu. To z Państwem się pożegnam. Zbiory całkiem, całkiem przyzwoite. Teraz widać, że ten borowik jest z dziurkami. Zobaczymy głębiej, może będzie ok. Jeszcze ostatnie prawdziwki. I wychodzimy z lasu. Tam jest jeden borowik duży, przerośnięty. Mama i tata. Tu jest taki śliczny w mchu.
I tu jest jeszcze jeden. I w zasadzie sobie można chcieć więcej. Piękny dzień, piękna pogoda, piękne grzyby, ładny las. Wszystko dobrze. Ok, dziękuję. Do następnego grzybobrania. To tyle. Do widzenia. Kto zostanie królem? W lesie od rana kłótnie i swary, kłóci się młody, kłóci się stary, jeden się cieszy, drugi się złości, który zostanie królem piękności? Czy ten na drodze, czy na polanie? Który piękności królem zostanie? Ten jest zbyt mały, tamten zbyt duży, czy na koronę któryś zasłuży? Ani za stary, ani za młody, w dojrzałych brązach, pełen urody, o przysadzistym, masywnym trzonie- tak, ten borowik zasiądzie na tronie. Grzyby orzekły więc zgodnym chórem- ty, borowiku, zostaniesz królem. Borowik dumnie zasiadł na tronie- ja chyba także mu się ukłonię. Daremnie czeka na moje dary, mam wobec niego niecne zamiary. I tak powraca prawda ta stara, dziś wszystkie grzyby idą do gara.